Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś już czwarty odcinek naszego makijażowego października. No i oczywiście będziemy się malować bez udziwnień, bez zdziwień, jakkolwiek to brzmi. No i co ja dzisiaj powiem? Oprócz tego, że już wygrażam Wam pędzlem, sorry, na starcie. Powiem tyle, że no widzicie, jak jestem ubrana, więc możecie się tutaj spodziewać makijażu właśnie w takiej kolorystyce. I dzisiaj chciałabym skorzystać z dwóch palet, dwóch, które ciągle katuję. Pierwsza, no zgadnijcie jaka. Pewnie wiecie. Bardzo dobrze. Ona tak wygląda naprawdę, jakby była zmarnowana życiem. No i to jest ta paleta Affect in the Spotlight. I chciałabym tutaj skorzystać z mojego ulubionego cienia w tej palecie. On się nazywa Melon Smoothie. Także pojedziemy sobie z nim zapewne. Jednak kolorem dominującym w makijażu będzie ten taki pomarańczowo-czerwony, właściwie trudny do określenia kolor, natomiast ja mam taki sam kolor w palecie Cage Linked, czyli tej mojej ulubionej palety z AliExpress. No i to jest ten kolor, także on nam wjedzie mocno, mam wrażenie. No i chciałabym też użyć jakiegoś turbopigmentu, bo makijaż bez turbopigmentu to makijaż stracony. No i spójrzmy, co ja tutaj mam, chociaż oczywiście miliony razy <laughs> widzieliście już tę paletę. Dzisiaj chciałabym skorzystać z turbopigmentu wata cukrowa. Także tak to wygląda. I zastanawiam się, czy jeszcze tutaj nie dokoptować sobie w kąciku zewnętrznym brązu. I bardzo mi się podoba ten taki czerwonawy, brunatny brąz z palety Nabla Poison Garden i on się nazywa Opera. Także być może będziemy go używać. Ja tutaj tak wiecie, szumnie zapowiadam, co my tutaj będziemy robić, a później się okaże, że ja wcale nie użyję tych kolorów. No jednak chciałabym i zastanawiam się jeszcze nad odcieniem, tutaj to jest Golden Rose, pojedynczy cień. Ja mam w odcieniu trzynaście, tak? trzynaście, Saba ślepaku, tak? trzynaście, no i być może ja go nałożę na y, załamanie. Jak widzicie, część makijażu twarzy już mam, jak zwykle, żeby nie przedłużać i żebyście tutaj wieki nie musieli ze mną siedzieć. Proszę pana, co wydmuchujesz te liście, czy cokolwiek pan robisz? Same przeszkody, słuchajcie, ale muszę mieć otwarte okno, więc wybaczcie. Ale wracając do rzeczy, mam już zrobione brwi. Brwi zrobione dzisiaj kredką Wibo Feather Brow Creator, ja mam w odcieniu Dark Brown, oraz korektorem do brwi. I jest to korektor Bell serii, serii hipoalergicznej. On się właśnie tak nazywa, hipoalergiczny korektor do brwi. Już go pokazywałam na moim kanale. Wydaje mi się, że to było dosyć dawno, no ale było. Krem pod oczy, krem. Mam żel pod oczy dzisiaj, to jest Oriflame. Powiem Wam, że cały czas go testuję, cały czas nie jestem przekonana, chociaż ma przyjemną konsystencję, zwłaszcza do tego, żeby szybko się ten produkt wchłaniał. No i czy on pachnie kokosem, bo to jest seria kokosowa, tak średnio, szczerze mówiąc, no ale na razie mi wystarcza, bo ja lubię żelowe produkty właśnie z tego względu.
Z takich względów, o których wspomniałam wcześniej. Korektor dzisiejszy to Liquid Camouflage, czyli Lovely, ja mam w odcieniu zero dwa Sand. No i co tam jeszcze? No i to by było na tyle, właściwie tylko nałożyłam beżowy cień, żeby sobie zapudrować tę powiekę. I ten beżowy cień to jest Canvas z palety Nabla Poison Garden. I co tutaj mam, słuchajcie, chciałabym dzisiaj użyć różowego rozświetlacza, bo dawno nie używałam, nie? Także ten różowy rozświetlacz, który dzisiaj mi pyknie, no to to będzie ten z tej palety Golden Rose, którą uwielbiam. A do konturu weź, weźmiemy, weź, zaweźmiemy. Ja wymyślam nowe słowa, zgłaszajcie do słownika, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zabierzemy sobie w tę podróż Contour Kit, ja mam w odcieniu brunette, bardzo lubię ten produkt. Także słuchajcie, to tyle. Mm, tytułem wstępu stwierdziłam, że dzisiaj ten makijaż będzie bardzo podobny do tego, który został stworzony już w filmie, ale to nie był tutorial, to był lookbook, chyba sukienek wiesie-, wiesielnych. Saba, sukienek wieśniackich, no. Sukienek weselnych. Czasami to się łączy. Także coś podobnego chciałabym stworzyć. Jeżeli chodzi o pomadkę, no to pojechałabym w Burgund i tutaj ta pomadka się chyba nazywa Visionary albo Voyager. Saba, szukaj jej, szukaj. No po prostu słuchajcie, o, dużo tego mam. I ja jej dawno nie używałam, chciałabym dzisiaj z niej skorzystać, zwłaszcza że wydaje mi się, że ona się będzie łączyć ładnie kolorystycznie z tym, z czym? Z tym cieniem z Nabli. No i oczywiście przydługi wstęp. Kto jeszcze nie wyłączył, no to zachęcam do zostania ze mną. Krem na twarzy już mam i to jest oczywiście mój ulubieniec Iwostin Puritin, no bo u mnie tutaj, wiecie, pobojowisko na twarzy. Każdy por sobie to wymarzył, także tak to wygląda. No i zobaczymy, oczywiście zaraz się do Was przybliżę i będziemy razem robić makijaż prawej powieki, natomiast później wszystko dokończę poza kadrem, żebyście się tu bardzo nie nudzili. A dzisiaj makijaż chciałabym, żeby był raczej taki, wiecie, taki graficzny. No ale jak to wyjdzie, to zobaczymy. Także już teraz Was zapraszam do kolejnego odcinka i do zostania ze mną. Kawka, herbatka, łapcie co tam macie i jedziemy. Okej, już jestem bliżej Was, więc oznacza to, że będziemy się bawić. I najpierw, słuchajcie, skorzystam sobie jednak z tego cienia z Golden Rose, o ile uda mi się go otworzyć. Tak, Saba, trzeba było to uczynić wcześniej. Kolor jest przecudny, taka brzoskwineczka. Także nałożę go, słuchajcie, sobie na załamanie. Tak jak wspominałam, będziemy tutaj działać, słuchajcie, z prawą powieką. I wydaje mi się, że tym kolorem później też będę rozcierać tę czerwień. No ale to zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Bo wiecie, jak to jest, człowiek wyobraża sobie, że makijaż, on będzie taki ładny i coś tam, a później wychodzi jak zwykle i wychodzi na to, <laughs> że szkoda wychodzić z domu. Natomiast ja y, muszę wyjść, także wiem, że zawsze to mówię, no ale jest to taki czynnik też y, motywacyjny do tego, żeby się postarać.
I żeby coś tutaj fajnego nam wyszło. Ten kolor, wiecie, ja go nakładam tak troszeczkę niedbale, ponieważ on tutaj tylko troszeczkę na załamanku ma mi tutaj być, ale nie znaczy to, że on będzie mi tu grał główną rolę, bo on będzie grał raczej rolę suflera. Także tak to jest, Saba. I teraz pojedziemy sobie z tą paletką Cageling. Ja wiem, że ja się nią nieustannie zachwycam, ale ja uważam, że jak coś jest tanie i jak coś jest dobre, to należy się tym produktem zachwycać. Należy, naprawdę. Jak to któraś z Was napisała, wewnętrzna Grażyna tutaj się odzywa, więc słuchajcie, moja Grażyna jak najbardziej się odzywa. Jak uda mi się jakiś tani produkt zdobyć, no to ja jestem bardzo zadowolona. Powiem Wam, że ta paleta lepiej się sprawdza na nieprzypudrowanej powiece, na korektorze albo wklepana palcem, czyli tak jak ja lubię najbardziej. No jak widzicie, ten kolor jest no dosyć, rzekłabym, mocarny, także nie będziemy mu tutaj odbierać pola do popisu, no bo ja myślę, że należy się mu, należy się mu. Dobra, jedziemy. Tak naprawdę to ja nie wiem, dlaczego ja się tutaj tak staram, bo ja i tak tutaj będę kłaść watę cukrową, więc powiem Wam, że czy to ma sens? Czy to ma sens, Saba, czy to jest bez sens? To samo poczynimy sobie na dolnej powiece. Okej, okej, okej. Ten kolor bardzo ładnie wyłapuje kolor Saba mistrzyni po prawej polszczyzny. Wyłapuje zieloną tęczówkę. Także jeżeli macie zielone oczy i tak jak niektórzy mówią odwagę, żeby takie coś nosić, no to jak najbardziej Wam polecam. Zwłaszcza jeżeli takie kolory lubicie. No to, a i owszem. Ja sobie tutaj tworzę taki dziwny kształt. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, okej. Patrzcie. Coś takiego mi wyszło. Uzupełnimy to sobie. Przeciągniemy trochę, bo jednak graficzny kolor to jest coś, co chcielibyśmy dzisiaj uzyskać. Tak, wiem, że jest dużo plam. Wiem. Ale nie jest to w tym momencie, słuchajcie, istotne, naprawdę. Nie ma się co czepiać. O.
Dobra. I ti, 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 ti. Uzupełniam sobie. Naprawdę. Mogłam kłaść na korektorze, ale ja się uprę, nie? Ale ja się uprę. I staram się jakiś graficzny kształt tutaj dokoptować. I na to kładziemy watę, watę cukrową. A najpierw N Y X-a. Najcudowniejszy moment całego makijażu, czyli nakładanie turbo pigmentu. Aż się oddalę, słuchajcie, bo kamera nie wyłapuje tego blasku. Ja wiem, że Wy już wiele razy widzieliście watę cukrową u mnie na kanale, ale wiecie, nie zaszkodzi się troszeczkę jeszcze pozachwycać, także jak widzicie nakładam ją, że tak powiem, w znacznej ilości, aczkolwiek tutaj z kącikiem zewnętrznym jeszcze chciałabym się coś pobawić. Także tak to na ten moment wygląda. Wata cukrowa jest, błysk jest, jest, błysk się zgadza, jest ok, a zaraz sobie nałożymy tutaj ten brąz. Czego wy mi nic nie mówicie? Tak się zapomniałam, słuchajcie, że nałożyłam ten brąz bez was. Dziad ze mnie. I tym pędzelkiem, który bardzo lubię, to jest dwieście trzydzieści siedem. On służy do wypełniania detali. Także faktycznie on mi tutaj ładnie służy. I ja ten cień sobie tak tutaj, wiecie, wklepuję. I bardzo ładnie, jak widzicie, on mi się tutaj łączy. Aczkolwiek mój zamysł makijażu graficznego sayonara, więc będziemy sobie tutaj rozblendowywać te kolory. Oczywiście troszeczkę to nam tutaj zajmie, aczkolwiek ładnie się one ze sobą połączyły i nie powinno to zająć nam wieki. Widzicie? Nawet spoko! Dobra, trochę jeszcze dodam sobie tutaj tego brązu. I wezmę sobie troszeczkę tego cienia z Golden Rose, żeby sobie, wiecie, tutaj tak... No. Saba, tak to jest, jak się nie ma paznokci. Człowiek nie daje rady otwierać sobie sam cieni. O, dobra. I e, poprawię sobie tę czerwień na dole. Czerwień, to jest pomarańczowa czerwień, pomidorowo-czerwona czerwień. I zastanawiam się, słuchajcie, co tutaj z tym zrobić, ale żeby jakoś mi się połączyła góra z dołem, jak widzicie, trochę mi się tutaj sprawa osypała, ale nieznacznie, więc mogę z tym żyć. I Powracamy do tego brązowego cienia i ja sobie tutaj troszeczkę w zewnętrznym kąciku go przemycę, żeby właśnie, tak jak wspomniałam, ten zewnętrzny dolny kącik połączyć z górnym. Bardzo Wam polecam ten pędzel, naprawdę. Nie wiem, dlaczego ja tak rzadko o nim mówię, ale na pewno się to powinno zmienić, bo ten pędzel jest super i pozwala na kontrolę naszych ruchów, także to tym bardziej, nie? O. I tak sobie tutaj dokoptowuję. Naprawdę bardzo żałuję, że nie mam czerwonej kredki, żebym ja tę czerwoną kredkę sobie mogła tutaj, wiecie, na linię wodną porządnie walnąć i się nie przejmować. Natomiast cały czas chciałabym tę czerwień tutaj zachować i przemycę ją również na dole. Wiem, że niektórzy z Was nie lubią takiej mocnej powieki, takiej wyraźno, wyraźnie zaznaczonej dolnej powieki. O, popatrzcie, już się pobrudziłam. Już się pobrudziłam, spoko. To się wytnie, ale najpierw, słuchajcie, zajmijmy się tym kolorem Melon Smoothie, bo ja chciałabym go nałożyć właśnie tutaj w wewnętrzny kącik. I tak też uczynimy. Ok. Wewnętrzny kącik, żeby trochę się tutaj nam sprawa rozjaśniła. Ale muszę umyć tego dziada. Co to jest, ja się pytam. Okej, kryzys zażegnany, jeżeli chodzi o brudy. I tak, yy, ja sobie tutaj, wiecie, doklepuję. Chociaż pomyślałam sobie, że ja może tutaj jeszcze go troszeczkę przeciągnę. Tak sobie przemycę. Ale jednocześnie dodaję troszeczkę jeszcze tej czerwieni. Teraz wszyscy oglądający, po co ty dodajesz tej czerwieni, babo? Weź się ogarnij, ale jednak jest to kolor dominujący. I jest to kolor, o którym wspominałam, że chciałabym, żeby był tym właśnie kolorem dominującym. Okej. No i co nam pozostało tutaj? Rozblendować to wszystko. Trochę mi się jakoś dzisiaj posypał ten Melon Smoothie. Okej. Delikatnie paluszkiem wklepię. I wydaje mi się, że pozostaje nam tutaj. Co nam pozostaje? Yy, zatkało mnie, więc eyeliner. Eyeliner oczywiście to jest mój ulubiony, czyli Precise Brush Liner. I to będzie Eveline. Jedziemy z kreską. Czy ja jestem w ogóle w ostrości? Proszę Państwa, proszę Państwa. Jedziemy z kreską. Ja zawsze mówię, że chciałabym, żeby kreska była cienka, a później wychodzi jak zwykle.
No ale dzisiaj jednak będzie cienka, prawda? No i tak oto ta cienka kreska się prezentuje. Starałam się nie oddychać. Korci mnie, żeby jeszcze tutaj tę watę. Także wiecie co? Ja oczywiście rzęsy wytuszuję, nic się już tutaj nie będzie działo. Zastanowię się jeszcze, czy dodać kreskę czarną na linię wodną, a przynajmniej troszeczkę, żeby jej było. No i wytuszuję, zrobię drugie oko, twarz, wszystko. Ale się dzisiaj mi posypało tego wszystkiego. No ale na ten moment wygląda to tak. Ciekawa jestem, czy Wam się podoba. Hmm, pamiętacie, co mówiłam na początku? Że chciałabym, żeby ten pomidorowy grał e, główną rolę w makijażu. Chyba trochę się zmieniło. I tutaj bardzo mocno wjechał mi ten brąz, ale i tak dobra może być. E, I co powiem? Przeciągnęłam tutaj jednak trochę tej waty cukrowej, bo tak mi się e, ona podoba, że no nie mogłam z tego zrezygnować. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. E, tusz już jest, a jeżeli chodzi o podkład, to wezmę sobie ten Eveline, halo, halo, Eveline Satin Matte, który bardzo lubię. Ja mam w odcieniu sto jeden Ivory. Także słuchajcie, i bronzer oczywiście też wjedzie, ten kontur i oczywiście rozświetlacz. Jeszcze Wam się pokażę w skończonym makijażu i oczywiście w sztucznym świetle. Ale na razie, na razie idzie dobrze, na razie idzie dobrze, nie zapeszajmy. Tak to na razie wygląda. Okej, widzimy się już po raz ostatni. Tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba. I w tym makijażu czuję się lepiej. I to jest to, to są barwy, tu się coś dzieje. Nawet za dużo się dzieje. I widzicie też, jak to wygląda, no bo początkowo miałam inny plan, ale jak wyszło, jak wyszło i nawet jestem zadowolona, bo ja się dobrze czuję w takiej kolorystyce. Jest turbopigment, jest kolorowo, jest fajnie i wszystko mi pasuje, więc jestem zadowolona. Mam nadzieję, że miło i pożytecznie spędziliście dzisiaj ze mną czas, że być może coś Was tutaj zainspiruje i że jutro też będziemy razem coś ciekawego tworzyć, że też jakiś ciekawy makijaż nam wyjdzie. No i co? Błysk się zgadza. Jak widać, wymieszałam dwa rozświetlacza, mianowicie złoty i różowy z tej właśnie palety wypiekanych rozświetlaczy z Golden Rose. Pomadka też się zgadza, lubię takie kolory, to są takie jesienne kolory i Wam je polecam. No i co? Tak to dzisiaj wygląda. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was oczywiście na mój Instagram, jeżeli nie macie dość do subskrypcji mojego kanału. A my widzimy się już bardzo niedługo, bo kiedy? Kiedy? Widzimy się jutro. Do zobaczenia, do jutra. Cześć!